To wbrew pozorom będzie odwrotnie, że trudniejsze jest pytanie, jak się tłumaczy musicale jednak mimo wszystko. To znaczy ja uważam, że łatwiej jest napisać musical niż przetłumaczyć, paradoksalnie. Myślę, że tutaj pokazaliśmy próbkę naszych możliwości z Wojciechem Kępczyńskim, pisząc wspólnie Akademię Pana Kleksa, gdzie inspirowani tworzywem literackim mieliśmy zupełną swobodę i to się chyba fajnie udało. Natomiast tłumacz musicalowy jest właściwie zakładnikiem tylu kompromisów, że nawet nie podejmuję się Państwu ich teraz wszystkich wymienić. Przede wszystkim nasza libretto jest zawsze związane z partyturą w sposób stuprocentowy, znaczy nie ma tutaj żadnej swobody, nie ma żadnego pola manewru, nie ma takiej możliwości, żeby nuta wypadła, czy żeby nuta doszła. Tutaj jesteśmy całkowicie zobligowani śledzeniem linii melodycznej pisanej do języka, który oczywiście oryginalnie nie jest polski. Język polski ma zupełnie inne akcenty, ma zupełnie inną wymowę, ma dużo dłuższe słowa i takie podstawowe kompromisy tłumacza to jest dokonanie sensownej, adekwatnej syntezy tego, co jest w oryginalnym libretcie, ponieważ tam się cały czas czegoś co chwila rezygnuje. Druga sprawa to jest to, żeby to się dało śpiewać. I tutaj są często postulaty kolegów aktorów, żeby to były, szczególnie na wysokich dźwiękach, już nie chcę Państwa technikaliami zanudzać, ale żeby to były otwarte samogłoski na przykład, czyli A, a nie U. Więc są tego typu rzeczy. Kiedy ta fraza jest taka szersza, jak w Nędznikach, którzy byli pisani do francuskiego libretto oryginalnie, czy jak było w Tańcu Wampirów, to jeszcze jest tam pewien margines swobody. Ja do końca życia będę śnił po nocach o tłumaczeniu Kotów, nad którym pracowaliśmy też razem z Wojciechem, gdzie ta fraza była bardzo krótka, wiersze były bardzo gęste, poezja Eliota, laureata Literackiej Nagrody Nobla. I tutaj te kompromisy często są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo trudne. Ale po dokonaniu tego, co robi tłumacz jakby na początku, czyli po całym wejściu w temat, bo tutaj muszę powiedzieć, że pracę tłumacza poprzedza cała faza rozpoznania materiału. Ja sobie nie wyobrażam przystąpienia do tłumaczenia Nędzników bez oczywiście przeczytania Nędzników, chociaż nie jest to konieczne, ponieważ libretto jest napisane nowoczesnym, współczesnym językiem. I właściwie no, teoretycznie można by to było zrobić jakby z marszu, prawda? Dla mnie tłumaczenie libretta to jest ta najtrudniejsza i najdłuższa, ale końcowa faza pewnego procesu, który otwiera zapoznanie się z literackim oryginałem, ale więcej, zapoznanie się z postacią autora, z charakterystyką epoki, z duchem czasów, z pewnymi prądami, z całą tą atmosferą. Czy to znajduje odbicie w końcowym dziele tłumacza, jakim jest to libretto w języku polskim, to już nie mnie oceniać, natomiast po prostu nie wyobrażam sobie innego trybu pracy. Nie można by tego moim zdaniem zrobić po prostu uczciwie w inny sposób. Moje doświadczenia tłumacza musicalowego tutaj jakby przypomina mi się inna produkcja nie dla Romy, kiedy tłumaczyłem Olivera. To jest musical oparty na powieści Karola Dickensa, znacznie łatwiej napisany, bo teksty dialogowe i piosenki, niemniej jednak też oparte na bogatym literackim tworzywie XIX-wiecznym. To też to wymagało gruntownych, gruntownych studiów. Dyrektor nie zwrócił uwagi na jeden fakt, bardzo tutaj przy realizacji Les Miserables ważne dla nas, dla realizatorów, że jest to musical bez jednego właściwie słowa mówionego. Znaczy, przepraszam, z jednym. Tam raz pada okrzyk ognia. Jest to jedyny tekst mówiony w tym całym długim przedstawieniu. Niczym w operze wszystko jest tutaj śpiewane, jest tego tekstu bardzo, bardzo dużo. Ja chętnie odpowiem na szczegółowe pytanie, jeżeli Państwo są zainteresowani pracą tłumacza, a teraz może, żeby szybko nawiązać do pytania. Piszemy powiem tak, zachęceni i zainspirowani sobą nawzajem i sukcesem naszego libretta Akademii Pana Kleksa, postanowiliśmy zmierzyć się z tematem dorosłym, polskim musicalowym, ponieważ obaj z Wojciechem wierzymy, że jest to to, co jest w tej chwili w polskim teatrze muzycznym najbardziej potrzebne. Czyli duży, poważny polski musical dla, już nie powiedzmy jak dla wszystkich, jak to było z Akademią Pana Kleksa, czyli taka przedstawienie familijne, czyli jakiś poważny temat. My mamy kilka pomysłów. Na warsztacie mamy rzeczywiście złego, ponieważ udało nam się załatwić licencję, zgodę spadkobierców tej twórczości spuścizny Tyrmanda. I mamy ten musical pomysł i szereg rzeczy jest już w tej chwili opracowanych. Ja myślę, że przystąpimy do tego ze zdwojoną energią po premierze Les Miserables. Natomiast tych pomysłów było kilka i tutaj oczywiście ja może już nawet chętnie przekażę pałeczkę znowu dyrektorowi, ponieważ dobry temat musicalowy, podobnie jak przekład musicalowy, jest również wypadkową kilku kompromisów. To może teraz Wojciech.
O tych kompromisach teraz, panie dyrektorze.
Ja myślę, że jeśli chodzi o złego, to poczekamy na premierę w Teatrze Powszechnym.